Kurwa, mi skaczesz przed ryjem.
Sorry.
Ostrzał kasetowy.
Za murkiem tu się kitra.
Ostrzał kasetowy. Na nas poszedł.
A nie wiem.
No jak nie miałeś nic?
Jest tu w krzakach przy zielonym! Przed nami, należy w trawie.
Kurwa.
A i za murem są jeszcze.
Dobra, dobra.
Za murem na cmentarzu.
Od pleców nas nie wyszedł. Blisko ciebie Red był?
Tak. On był w tym miejscu tutaj.
Ej.
Leżą snajperką. O!
Tak, ktoś tam biegał, no. Leży.
To był ten, to był ten.
Dobra, zabity.
Dobra.
Dobra, nice.
Jeszcze.
Kolejni byli gdzieś tutaj.
Lewa strona murku. Tu był jeszcze.
Dobrze. Garaż, garaż żółta, garaż żółty. Dwójka w dymie.
Jeden leży.
Jeszcze jeden.